Dzień dobry najmilsi. Za parę dni wielkie wydarzenie, próbna matura. I powiem szczerze, że jako nauczyciel, egzaminator sama jestem ciekawa, bo już Wam mówiłam wielokrotnie, że zapowiadano całą masę zmian, przede wszystkim te ograniczenia wynikające z podstawy, prawda, czyli matura zgodnie z wymogami egzaminacyjnymi. Dodatkowo już we wrześniu zapowiadano, że pojawią się dwa arkusze. Więc sama jestem ciekawa, czy faktycznie z języka polskiego maturę próbną będziecie pisali na dwóch różnych arkuszach. No i oczywiście sama jestem też ciekawa, jak będą wyglądały te trzy tematy do wyboru, bo wydaje mi się, że już powinni taki przykładowy arkusz Wam dać, zresztą obiecali. Ale postanowiłam nagrać ten odcinek, żeby jeszcze w ramach tej nauki do matury dać Wam kilka wskazówek odnośnie do rozwiązywania arkuszy. Pierwsza bardzo ważna wskazówka. Wiele osób, nawet podczas spotkań, pyta mnie o to, jak się uczyć i co sobie powtarzać. Zawsze, ale to zawsze, bo o tym jestem na 100% przekonana, warto jest uczyć się systematycznie, czyli nie na ostatnią godzinę. Ale jeżeli już zdecydowaliście się powtarzać przez ostatnie 3 dni, to myślę, że najrozsądniej jest wrócić do listy lektur ogwiazdkowanych. Myślę, że Bogu Rodzice spokojnie na razie możemy pozostawić. Natomiast warto jest powtórzyć te takie lektury jeszcze z gimnazjum, czyli Zemstę Aleksandra Fredry, drugą część Dziadów, bo to takie całości. No i oczywiście powieść historyczną Sienkiewicza, którą przerabialiście w gimnazjum. I jak powtarzać z liceum. Skupiłabym się tutaj na Mickiewiczu, czyli trzeciej części Dziadów i Panu Tadeuszu, Lalka, Wesele, no i ewentualnie, jeżeli już przerobiliście Ferdydurkę i sklepy cynamonowe, bo wiem, że to różnie w różnych szkołach bywa, to też powtarzamy. Jak powtarzamy? Motywy. Przypominam, że na stronie wiedzazwami.com.pl znajdziecie całą listę motywów związanych z literaturą polską i nie tylko, którą można sobie nie tylko przejrzeć i wydrukować, ale także można sobie samemu coś tam jeszcze dopisać. Ta lista powstaje w oparciu o pomysły moich widzów, internautów, jest przebogata i jestem zachwycona, a na pewno jest bardzo dużą pomocą w nauce. Powtarzając lektury ogwiazdkowane, powtarzamy wedle pewnego schematu. A więc w jakiej epoce powstały, czy charakter tej lektury ma związek z epoką, Bohaterowie, najważniejsze wątki i motywy. Ale mówię tutaj wyłącznie o przypadku, kiedy powtarzacie na ostatnią chwilę, bo wolałabym, żebyście się uczyli od początku <laughs> roku szkolnego i przynajmniej teraz nie wpadali w popłoch i panikę. Podam przykład. Załóżmy, że chcę powtórzyć materiał z pana Tadeusza, bo jakoś tak w mojej głowie intensywnie pojawia się myśl, że jednak z tego pana Tadeusza coś będzie. Nawet jeżeli nie będzie to temat rozprawki, to może być to fragment pana Tadeusza, który trzeba będzie skolerować z tekstem czytania ze zrozumieniem. Na pewno osadziłabym ten tekst kultury w ramach epoki, romantyzm. Dlaczego Mickiewicz tworzy pana Tadeusza? Dlaczego wraca, dokonuje takiej retrospekcji do pewnych wydarzeń historycznych, jakim są wojny napoleońskie, przemarsz wojsk napoleońskich przez Litwę, z jakiego powodu? Następnie pan Tadeusz, to jest epopeja, więc ma określone cechy epopei. Powtarzam sobie te cechy epopei. Sprawdzam, jakich mam bohaterów. Głównym bohaterem tej epopei jest polska szlachta, a zatem mamy polskie zwyczaje. Sprawdzam jakie. Jest mowa o polskiej historii w niektórych momentach dosyć istotnych, na przykład koncert Jankiela. Też sobie sprawdzam, o co chodzi z tą historią. Ale przede wszystkim trzy zasadnicze wątki. Wątek miłości. Tadeusz, Zosia, Jacek, Ewa. Sam w ogóle wątek sporu o zamek. Ja już chyba w ogromnej liczbie odcinków i streamingów mówiłam, żeby powtórzyć sobie dokładnie, dlaczego Soplicowie w ogóle chcieli tego zamku, który należał do ich sąsiadów. No i oczywiście ten wątek, moi drodzy, związany z samym Jackiem Soplicą. Przypominam, że to jest dojrzały bohater romantyzmu i jednocześnie bohater dynamiczny, który w trakcie opisywanych wydarzeń przechodzi głęboką przemianę wewnętrzną. Nie pomijałabym w przypadku pana Tadeusza roli przyrody. Ano dlatego, że to jest romantyzm i przyroda w romantyzmie zyskuje szczególny walor, staje się współbohaterem akcji i wydarzeń, ale też Mickiewicz miał pewien zamysł, tworząc pana Tadeusza, chciał pokazać Arkadię, motyw Arkadii, uwaga, czyli Soplicowo jako Arkadia, jednocześnie piękno litewskiej przyrody. Był taki temat na egzaminie próbnym kiedyś, czy przyroda jest przyjacielem człowieka, czy też bardzo groźnym jakimś zjawiskiem, które człowiekowi może wręcz zaszkodzić. I można było interpretować podany fragment dwojako. I tak samo jest, proszę Państwa, w tej epopei. Z jednej strony otaczające Soplicowo pola, sady, ogródek warzywny, to wszystko jest piękne, obfite, daje człowiekowi plon, człowiek się tym cieszy, wszyscy żyją w szczęściu i radości. A z drugiej strony tajemniczy matecznik, do którego człowiek nigdy nie ma wstępu i to nieszczęście z tym niedźwiedziem podczas polowania, który gdyby nie celny strzał, to byłby ubił naszych bohaterów sztuk dwóch, <laughs> sztuk dwie, że tak powiem, a zatem ta przyroda może być i sprzymierzeńcem, i wrogiem. To zależy oczywiście, jak się do tego podchodzi.
Rozprawka. Przypominam teraz jeszcze raz taki podstawowy schemat tworzenia argumentu. Zawsze, ale to absolutnie zawsze, wasze argumenty, wasze sądy muszą odnosić się do tezy. Podkreślam po raz już setny, że możliwa jest teza ambiwalentna, czyli teza, która uwzględnia zarówno przeciwności, jak i pozytywy, a więc tak i nie. Może być tak i może być inaczej. Nie ma takiego obowiązku, żeby teza była jednoznaczna. Nigdy nie było. Jeżeli macie wątpliwości, proszę zajrzeć do klucza odpowiedzi Centralnej Komisji Egzaminacyjnej na stronie, podstronie poświęconej arkuszom maturalnym. Ale jeżeli już mamy tę tezę, to tak tworzymy rozprawkę, aby argumenty w niej zgromadzone i podsumowanie były skorelowane z tezą. Nie to, że teza sobie, a wnioski sobie. I teraz, proszę Państwa, prawidłowy argument, podkreślam, powinien składać się z trzech elementów. Sądu, zanalizowanego przykładu oraz wniosku częściowego. Co to może być? Dajmy na to, proszę Państwa, że omawiam lalkę, prawda? Mamy słynną już scenę, w której Wokulski zaproszony na obiad u Łęckich spożywa brutalnie i prowokująco rybę nożem i widelcem. Jest to scena szczególna, ponieważ Wokulski łamie konwenanse celowo, chcąc pokazać, że to jest tak naprawdę taka sztuczna gra na pokaz, że on tym pogardza, bo to środowisko, w którym jest, jest wyjątkowo zakłamane. Ono przywiązuje dużą wagę do zwyczajów, a nie do tego, kim tak naprawdę jest człowiek, z jakim obcują. I tutaj, proszę Państwa, postawiłam sobie tezę, że zwyczaje jednak, dajmy na to, że zwyczaje jednak są czymś, co człowieka krępuje, odbiera mu wolność. Konstruuję argument. Niektóre zwyczaje są zupełnie niepotrzebne. Są wyłącznie sztuczną formą gry towarzyskiej, która ma zamaskować niedostatki, na przykład intelektualne czy moralne danego towarzystwa. Poznawanie człowieka poprzez znajomość konwenansów przez niego jest nieprawdziwe i, szczerze mówiąc, pełne zakłamania. To jest mój sąd. Następnie analizuję przykład, to co powiedziałam, że Wokulski celowo i prowokacyjnie spożywa tę rybę nożem i widelcem, wprawiając towarzystwo w zakłopotanie, budzi po prostu w niektórych członkach tego towarzystwa odrazę, ale pan Tomasz Łęcki szybko zaczyna go naśladować, żeby ratować sytuację. Robi to celowo, żeby im pokazać, że ocenią go wyłącznie na podstawie takiego głupiego gestu, zupełnie nie zdając sobie sprawy z tego, jakim człowiekiem on naprawdę jest. I tutaj to wszystko zanalizuję i układam wniosek częściowy, tak? Dzięki takiej postawie Wokulski pokazuje, że najważniejsza dla niego jest wolność, a z drugiej strony to prowokujące zachowanie ma podkreślić jego dezaprobatę wobec takiej sztuczności i wobec snobizmu, jaki przejawia towarzystwo arystokratyczne. Czyli rozumiemy sąd, przykład, wniosek częściowy. A teraz kilka słów o testach czytania ze zrozumieniem. Nie pomijamy, to jest bardzo ważne.
Bez rozwiązania testu można nie zdać matury. I czytając taki test, patrzymy bardzo uważnie na dany tekst. Czytamy raz, potem drugi raz. Szukamy słów kluczowych, słów ważnych, sformułowań, które uznajemy za istotne. Mogą to być zdania mające charakter twierdzeń, uogólnień jakiejś tezy. W brudnopisie wszystko to sobie zapisujemy. Ja polecam też ponumerować akapity i w brudnopisie jednym zdaniem podkreślić sobie taką własną myśl, o czym ten akapit jest. Potem patrzymy na te nasze słowa kluczowe, te najważniejsze i te zdania uogólniające i widzimy już mniej więcej, co ten autor tego tekstu chce nam powiedzieć. Patrzymy, co on analizuje, a może coś wylicza, a może podaje jakieś przykłady, a może z jakiegoś powodu coś bada, jaki ma ten materiał badawczy, co skłoniło go do tych refleksji. Wszystko to jest istotne. I następnie, proszę Państwa, to bardzo nam się przyda przy streszczeniu. Bo pamiętajcie, że jeżeli pojawi się streszczenie, a pojawi się na 99,9%, to w streszczeniu zawsze najważniejszy jest temat i remat, czyli co jest główną myślą, tematem tego tekstu i remat, co o tym w tekście konkretnie powiedziano, a wy już wiecie, że autor zanalizował, wyliczył, pokazał, zaprezentował. Spotkałam się także dzisiaj z takim twierdzeniem, że streszczenie powinno się robić po akapicie. To jest bzdura. Streszczenie to jest w przypadku matury 40-60 słów, a 10% tekstu wyjściowego. I jeżeli Państwo będą analizować po akapitach, to będziecie mieć niewłaściwy poziom uogólnienia. Nigdy tego nie robimy. My to nazywamy poloniści taką schodkową metodą. Nie. Wyrzucamy tę metodę z głowy. Nie ma. Po prostu uogólniamy, czyli tematem tekstu jest X. W związku z tym autor zrobił to, to, to i to, podał trzy przykłady, wyliczył, podsumował i na koniec stwierdził, bo ważne jest zakończenie tekstu, czyli konkluzja. Nie wolno jej pomijać, nie urywamy naszego streszczenia w połowie. Konkluzja autora w tekście jest bardzo ważna. Rozwiązując ćwiczenia, koniecznie przypomnijcie sobie zasady związane ze stylami użytkowymi polszczyzny, czyli co najmniej po dwie cechy takiego stylu użytkowego, przypominam, może być potoczny, publicystyczny, popularno-naukowy, naukowy, retoryczny, artystyczny, urzędowy. Po dwie takie cechy, żebyśmy potrafili rozpoznać w tekście. Czasami teksty są bardzo podstępne i na przykład zawierają się w nich cechy kilku stylów, a nie jednego. Przypominamy sobie również funkcję języka, prawda? Czyli ten schemat Romana Jakobsona, nadawca, odbiorca, komunikat, kontekst, kanał i jaka funkcja jest przyporządkowana czemu.
Przykłady takich funkcji, bo być może o to będziemy proszeni. Warto też jeszcze przypomnieć sobie z gimnazjum elementy związane ze zdaniami złożonymi, podrzędnie, współrzędnie, przypomnieć sobie, co to było, jak to się rozpoznawało, bo może być taka sytuacja, że będziecie proszeni o zamianę, bądź też przypomnieć sobie, co to jest imiesłów oraz unisłowowy równoważnik zdania, bo takie zadania się również mogą nam trafić. No i oczywiście kompozycja tekstu, proszę Państwa. W każdym tekście jest jakaś argumentacja, jakieś przykłady, jakieś wnioski. Każdy tekst badamy pod tym względem. Uczymy się, czym jest argument, czym jest wstęp, czym jest przykład, czemu służy. Patrzymy na tekst, jak są powiązane akapity ze sobą, jakie są wskaźniki zespolenia, które wyrazy wskazują na to, że akapit poprzedzający zapowiada coś, co będzie w następnym. To wszystko sobie powtarzamy, bo to jest bardzo ważne. Dobrze napisany test, to powiecie mi, to 20 punktów na 70 to nie jest dużo, to jest bardzo dużo, bo ja często o tym mówię, że jako egzaminator wielokrotnie zetknęłam się z tym, że nienapisany bądź kiepsko napisany test przyczynił się do niezdania matury w ogóle. Zatem nie tylko rozprawka i nie tylko powiedzmy lektury, ale także test i te umiejętności pracy z tekstem. Zachęcam też do spojrzenia na nasz kanał, na naszą stronę. Wiele materiałów przygotowujących do matury także tam znajdziecie. A ja już dzisiaj życzę Wam powodzenia, trzymam kciuki i na pewno nagram odcinek komentujący maturę próbną, także oczekujcie, pojawi się. Do zobaczenia.